Którzy chcą słabi zagranie, bo tak jak wcześniej ja żebym tak wcześniej tak samo coś układała jest jakaś historia, komedia, kiedy nie ciągle się nagrywa, tylko się korzysta i tak czerpie się z dnia, jest fajnie pewnie. Tylko czasem na obronę po prostu, że ktoś chce coś sobie nagrać, przekazać, bo w Polandzie to jednak taki przykład też się przyda. Proszę tam swoim zaczynem, tak? Swoim zaczynem, swojej historii, nie moim. Po prostu, bo to nie jest ich, mają swoje. I ten, że rzekomo oglądają nas albo innych, że to my jesteśmy wampirami ich czasu życia, a nie telewizor. Może chcą wtedy powrócić, że telewizor nie jest wampirem i wrócić do telewizora. No to mogą tak już od razu określić, że nie, dla nich nie, dla mnie wampirem. Telewizor jest wampirem. Kiedy się ogląda za dużo telewizji, w ogóle względem dzieci, czasu i życia ludzkości. I życzę wam, żebyście to cenili. Odleciał fajnie, pięknie, odleciał, wow, piękna pogoda, cool, paradise. Życzę wam z dala od złodziei, bo u nich nie jest zabawa żadna atrakcja, tylko wkurw, złość, nienawiść na nich, do nich. Zjawią się najwyżej, bo chrześcijanie nie umieli docenić, zjawią się tacy, którzy będą chcieli na przykład te lucyferyny zobaczyć z okna, czy umieją latać i ciu, i ła, pam, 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 cia, cia, yeah! Bo źle chrześcijanie do pracy jechali, to jadą, przyjadą inni, którzy się bawią, się lubią bawią, inaczej! Uhuhu.